Serwis informacyjny Gminy Zbąszynek, Magdalena Tomaszewska, witam Państwa bardzo serdecznie. Rozpoczynamy od wystąpienia burmistrza Zbąszynka Wiesława Czyczerskiego, który przybliży Państwu plany i zamierzenia na 2013 rok.
Dzień dobry Państwu. Spotykamy się w kwietniu, żeby porozmawiać o tym, co nas w tym roku już spotkało i co nas jeszcze czeka do końca tego roku. Co prawda minął dopiero pierwszy kwartał, ale gros spraw już zostało rozstrzygniętych, powyjaśnianych, szczególnie jeżeli chodzi o inwestycje i wiemy, co nas w perspektywie będzie czekało. Natomiast pierwszym takim tematem, myślę dla nas ciągle ważnym i najważniejszym w pierwszym półroczu, to jest sprawa ustawy o zagospodarowaniu tej gospodarce śmieciowej i ciągłe wątpliwości, jakie się w tym temacie pojawiają. Ze strony państwa docierają do nas informacje, że brak jest właśnie informacji, że ciągle nie można się dowiedzieć, jak ta ustawa na naszym terenie zacznie funkcjonować, jak zacznie działać, co jeszcze jesteśmy zobowiązani zrobić i jakie jeszcze działania przed nami. Otóż chcę jeszcze raz podkreślić, że informacja w zakresie wprowadzania tej ustawy śmieciowej na naszym terenie jest bardzo szeroka i powszechna. Chociażby w materiale, który za chwilę Państwo będziecie mogli obejrzeć, szereg informacji jest przekazywanych. Natomiast jest to kolejne wydanie kwartalnika naszego samorządowego, w którym opisujemy właśnie tą całą procedurę związaną z gospodarką śmieciową. To są właśnie te comiesięczne filmiki, chyba już trzeci albo czwarty fragment naszego tego filmu poświęcamy sprawom związaną z gospodarką śmieciową, ale to są również nasze spotkania cokwartalne, na których rozmawiamy na ten temat, jak również pracownicy urzędu czekają na Państwa. Jeżeli macie wątpliwości, zapraszamy do urzędu. Takiej informacji tu szczególnie pan Jarek Mikołajczyk udzieli w pełnym wyczerpującym zakresie. Zgodzę się ze stanowiskiem, że brak jest tej informacji, że nie można się niczego dowiedzieć, bo to jest po prostu nieprawda. Zachęcam do tego materiału, który będzie tu następnie po mojej wypowiedzi emitowany. Również bardzo ważnym tematem są inwestycje. Już jesteśmy po rozstrzygnięciu kilku przetargów i wiadomo, że te inwestycje będą realizowane. Oczywiście też kończymy inwestycje, chociażby taką jak targowisko na nowym miejscu za Urzędem Miejskim. Firma wykonuje dynamicznie swoje zadania, można tę pracę obserwować. Również na ukończeniu są prace związane z adaptacjami. Skończyliśmy w Zespole Szkół Technicznych, kończymy obecnie w Szkole Podstawowej w Zbąszynku.
Jesteśmy po przetargach na budowę Centrum Rekreacyjno-Sportowego w Chlastawie. Czekamy tylko na odpowiednią pogodę. Jesteśmy po przetargu na budowę ścieżki rowerowej w stronę Nądni. Również czekamy tylko na odpowiednie warunki pogodowe. I to, co najważniejsze dla bardzo wielu mieszkańców tej południowej części miasta, to jest rozstrzygnięcie przetargu na budowę ulicy Kościelnej, Platanowej, właśnie Chrobrego, Placu Dworcowego. Także również jesteśmy po rozstrzygnięciu tego przetargu i czekamy na odpowiednie warunki pogodowe, żeby te prace się rozpoczęły. Przed nami w tym roku jeszcze są kolejne ważne inwestycje. Je będziemy jeszcze realizowali, ale najpierw te procedury przetargowe. Myślę, że z takich to najważniejsza ścieżka rowerowa w stronę Dąbrówki Wielkopolskiej. Także tych zadań jest sporo, sporo inwestycyjnych, resztę do obejrzenia na tym filmie, który właśnie obecnie Państwo oglądacie. No cóż, wszystkiego najlepszego na kolejny miesiąc. Zdrowia przede wszystkim.
Od lipca wywozem śmieci zajmie się gmina, dokładniej firma, która w najbliższym czasie wygra przetarg. O tym, kto i ile zapłaci, opowie Bartosz Pawłowski.
Nowelizacja ustawy śmieciowej to jeden z trudniejszych, a zarazem ciekawszych tematów. Jak wiadomo, od 1 lipca 2013 roku wywozem nieczystości zajmować się będzie gmina, a dokładniej firma, która wygra przetarg.
Worki, podobnie jak pojemniki, zostaną dostarczone przez firmę, która wygra przetarg na terenach osiedli mieszkaniowych. Tu mamy w Zbąszynkù akurat jedno spółdzielnię Kolejarz, będzie raz w tygodniu wywózka, a w budynkach jednorodzinnych dwa razy w miesiącu, co drugi tydzień.
Urząd Miejski nagłaśnia sprawę na bieżąco, jednak niewielu mieszkańców jest dobrze poinformowanych.
Nie, nie, nie. Nic nie wiem na ten temat. Coś ma być zmiana jakaś.
A ja się tam nie orientuję, co to ma być właściwie.
To znaczy jest na razie mało informacji z urzędu. Nie wiemy jeszcze, jak to będzie wyglądało. Urząd też jeszcze nie wie, no przede wszystkim.
Powodem może być małe zainteresowanie. Na spotkaniu mieszkańców z burmistrzem zjawiło się zaledwie kilkanaście osób. Pomocy można szukać w kwartalnikach, ulotkach i na stronie internetowej. Ci, którzy już coś wiedzą, nie za bardzo się tym przejmują.
Nawet mnie to nie interesuje.
My mamy spółdzielni, nie, to oni tam pewno za nas załatwiają.
By w portfelu zostało coś więcej niż tylko paragony, warto dowiedzieć się, co trzeba zrobić, żeby nie płacić podwójnie. Najpierw należy rozwiązać umowę z obecną firmą wywożącą odpady. Trzeba to zrobić w optymalnym czasie, by 1 lipca umowa była już rozwiązana. Drugi krok to złożenie deklaracji. W niej wpisujemy ilość osób zamieszkujących daną nieruchomość.
Tą deklarację będziemy składać między 1 maja a 31 maja, w której deklarujemy się, jaką kwotę będziemy płacić.
Warto segregować odpady, dzięki temu zaoszczędzimy nawet sporą sumę, bowiem w przypadku segregacji stawka za jedną osobę miesięcznie wyniesie 6 zł. O 4 zł wyższa jest stawka podstawowa w skali miesiąca i w przypadku rodziny 2 + 2 różnica jest ogromna i wyniesie aż 16 zł. Za wywóz odpadów będziemy płacić kwartalnie, więc różnica to aż 48 zł.
Burmistrz zwraca jednak uwagę, że koszt może ulec zmianie.
My jako gmina musimy ustalić stawki, nie mając jeszcze, a później dopiero przetarg, który i w ramach tego przetargu będzie rzeczywista ta cena i ta stawka znana, więc to jest jakaś taka parodia trochę, żeby nie powiedzieć paranoja związana z wprowadzaniem tej ustawy.
Segregowanie to nie lada wyzwanie, trzeba pamiętać o kolorach i wiedzieć, z czego stworzony jest dany odpad. I choć plastik ma wiele rodzajów, to na szczęście do worka można wrzucić każdy z nich.
Te plastiki, o których mówimy, które będziemy segregować w domu, mówimy o opakowaniach plastikowych. Głównie właśnie butelki po napojach, pojemniczki po serkach, różnego rodzaju jogurtach. Jeżeli trafi się taki kubeczek plastikowy po napoju, myślę, że nie będzie to może jakieś wielkie przestępstwo. Nie?
Co ciekawe, ustawa o wywozie nieczystości nie jest dopracowana, a być może nawet sprzeczna z konstytucją.
I muszą wykonywać pewne zadania niezależnie od swoich jakichś tam zapatrywań na tą gospodarkę śmieciową.
Przyswojenie tak dużej dawki informacji to nie lada wyzwanie i choć nowa ustawa budzi wiele kontrowersji, mieszkańcy i samorząd muszą się z nią pogodzić i jej podporządkować. Czy będzie dobrze, to się okaże, bo jak wiadomo, mądry Polak tylko po szkodzie. Dla Zbąszyneckiej Telewizji Internetowej Bartosz Pawłowski.
W dniu 17 marca tradycyjnie już w sali wiejskiej w Kosieczynie odbył się kolejny, już ósmy jarmark wielkanocny. W jarmarku zwanym potocznie jarmarkiem z jajem udział wzięły koła gospodyń wiejskich z Dąbrówki Wielkopolskiej, Ojerzyc, Darnawy, Nowego Kramska, Nądni oraz Kosieczyna. W trakcie jarmarku, poza konkursem na najładniejszy stół wielkanocny, najładniejszą pisankę i najsmaczniejszy pasztet, rozegrano również konkurencje sprawnościowe, m.in. układanie puzli, ubijanie piany z białek, slalom z jajkiem czy rzucanie jajkiem na odległość. Rozgrywki wygrało koło gospodyń wiejskich z Nądni, a na drugim miejscu uplasowało się koło gospodyń wiejskich Dąbrówka Wielkopolska, a miejsce trzecie zajęło koło gospodyń wiejskich Ojerzyce. Na zakończenie burmistrz Zbąszynka wręczył uczestnikom nagrody oraz pamiątkowe dyplomy. Gospodarzem imprezy była pani Maria Dobry, sołtys Kosieczyna, a prowadzącym imprezę Jan Mazur, przewodniczący Rady Miejskiej w Zbąszynku. W dniu 22 marca odbył się etap gminny Ogólnopolskiego Turnieju Bezpieczeństwa w Ruchu Drogowym dla szkół podstawowych klas 4 do 6 oraz gimnazjów. Po raz pierwszy gminny etap turnieju został rozegrany w Szkole Podstawowej w Dąbrówce Wielkopolskiej. Turniej przeprowadzono pod patronatem dyrektora Szkoły Podstawowej w Dąbrówce Wielkopolskiej pani Ewy Kubickiej, inspektora Straży Miejskiej w Zbąszynku Leszka Bochniaka, funkcjonariusza ruchu drogowego Komendy Powiatowej Policji w Świebodzinie, młodszego aspiranta Patryka Szaraty oraz przy zaangażowaniu opiekunów i wychowawców. Ideą turnieju jest propagowanie znajomości przepisów ruchu drogowego. Zdobyta wiedza ułatwia zdawanie na kartę rowerową i pierwsze prawo jazdy kategorii AM. Uczniowie ze Szkoły Podstawowej w Dąbrówce Wielkopolskiej i najlepsza trójka z pierwszego gimnazjum będą reprezentować naszą gminę podczas etapu powiatowego turnieju bezpieczeństwa w ruchu drogowym. Najlepsi zawodnicy otrzymali atrakcyjne nagrody rzeczowe ufundowane przez burmistrza Zbąszynka Wiesława Czeczerskiego. Gratulujemy i życzymy sukcesów w kolejnym etapie turnieju. W Zbąszyneckim Domu Kultury na sali tanecznej trwają prace związane z wymianą podłogi. Stary parkiet nie nadawał się już do renowacji. Był mocno wyeksploatowany i rozklejony. Zapadła decyzja o rozbiórce starej podłogi i wykonaniu nowej. Prace rozbiórkowe parkietu i warstw pod parkietem wykonali we własnym zakresie pracownicy Domu Kultury. Pozostałe roboty, rozbiórkę podłoża betonowego, wykonanie izolacji przeciwwilgociowej, ocieplenie ze styropianu, podkładu betonowego i nowej podłogi wykona specjalistyczna firma. Warto przypomnieć, że parkiet na sali tanecznej pochodzi z sali kinowej, na której ułożyli go kiedyś Niemcy. W latach 1965-1969 rozebrano go i ułożono w dobudowanej sali tanecznej na miejscu dawnej kręgielni. Koszt robót szacuje się na około 45 tysięcy złotych. Zakończenie prac w maju bieżącego roku. W Szkole Podstawowej w Zbąszynku trwają prace nad utworzeniem świetlicy dla dzieci. Zakres prac obejmuje adaptację pomieszczeń po dawnym składzie opału, użytkowanym wcześniej jako magazyn. Po demontażu starych, nieczynnych urządzeń i pracach wyburzeniowych wykonano nowe posadzki, tynki, zamontowano okna i drzwi. Wykonano nowe instalacje elektryczne, wodno-kanalizacyjne i centralnego ogrzewania. Część otworów zamurowano i powstał nowy układ pomieszczeń. Są tam 3 toalety, wejście z przedsionkiem i sala świetlicy o powierzchni około 60 m2. Obiekt został ocieplony i uzyska nową elewację. Dzięki świetlicy uczniowie rozpoczynający naukę w szkole, jak i do niej uczęszczający, będą mogli bawić się, odrabiać lekcje, wyjść na spacer i dowiedzieć się wielu nowych, interesujących rzeczy. Ukończone zostały prace przy montażu systemu klimatyzacji w sali Centrum Kultury i Folkloru w Dąbrówce Wielkopolskiej. Na ścianach sali zostało zamontowanych 8 urządzeń schładzających, których zadaniem będzie utrzymywanie optymalnej temperatury w pomieszczeniu. Wcześniej dużym problemem było nagrzewanie sali w słoneczne dni przez świetlik dachowy. Zadanie realizowała firma Tekka Karolina Bołbot z Zielonej Góry. Koszt inwestycji 57 441 zł brutto. Projekt jest współfinansowany w 80% ze środków PROW.
W pierwszej połowie kwietnia na terenie Zbąszynka zostanie wprowadzona zmiana organizacji ruchu. Zmiana ta dotyczy głównie ulic Kilińskiego, Szerokiej, Lipowej, Kościelnej, Wojska Polskiego i Bolesława Chrobrego. Zwracamy się z prośbą do wszystkich użytkowników ruchu drogowego o wzmożoną ostrożność, rozwagę i wzajemną wyrozumiałość. Jesteśmy przekonani, że wprowadzone zmiany wpłyną korzystnie na poprawę bezpieczeństwa na terenie Zbąszynka oraz pomogą poprawić stan sanitarno-porządkowy miasta. Zmiany były postulowane przez mieszkańców Zbąszynka już od dawna. Opracowana została dokumentacja. Po uzyskaniu zgody starosty świebodzińskiego przystąpimy do realizacji zadania. Większość zmian dotyczy głównie zasad parkowania, postoju, pierwszeństwa przejazdu, np. na ulicach Kilińskiego, Szerokiej, odcinku Kościelnej postój samochodów możliwy będzie tylko w godzinach od 15 do 8 rano. Na ulicy Wojska Polskiego nie będzie możliwości postoju z wyjątkiem Zatoczki. Na ulicy Bolesława Chrobrego postój możliwy będzie tylko po jednej stronie. Natomiast ulica Lipowa stanie się ulicą podporządkowaną w stosunku do ulicy Kościelnej. Informację z przebiegu prac Rady Miejskiej w miesiącu marcu przedstawi przewodniczący Rady Jan Mazur.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa serdecznie w miesiącu marcu. W miesiącu marcu komisja, jak i również sesja były poświęcone zagadnieniom związanym z Ośrodkiem Pomocy Społecznej, jak również Gminną Komisją Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. W dniu 21 marca Rada Miejska na sesji dokonała analizy zobowiązań oraz należności finansowych na dzień 31 grudnia 2012 roku gminy i gminnych jednostek organizacyjnych. Dalej dokonano analizy strategii rozwiązywania problemów społecznych w gminie Zbąszynek oraz lokalnych programów pomocy społecznej. Następnie w kolejności funkcjonowania Ośrodka Pomocy Społecznej w Zbąszynku, w tym przyjęto informacje z działalności Ośrodka Pomocy za rok 2012, jak również zapoznano się z planem zadań do realizacji w roku bieżącym 2013. Kolejnym punktem była informacja z realizacji Gminnego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych oraz Gminnego Programu Przeciwdziałania Narkomanii za 2012 rok. Szanowni Państwo, z pełną odpowiedzialnością mogę Państwa poinformować, że Rada Miejska pozytywnie oceniła całą tą paletę związaną z OPS-em, jak również z profilaktyką szeroko rozumianą i w tym miejscu jeszcze raz dziękuję wszystkim zaangażowanym, począwszy od Pana Burmistrza, poprzez OPS i Gminną Komisję Wolontariuszom. Dziękuję serdecznie za pracę i służbę na rzecz tych, którzy potrzebują pomocy innych. Dziękuję serdecznie.
To wszystko w tym wydaniu informacji. Za uwagę dziękuję. Magdalena Tomaszewska.